Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył body doublingu. To jest taka jedna w sumie z najpopularniejszych technik radzenia sobie z prokrastynacją, której używają ADHD-owcy. Body doubling generalnie polega na wykorzystaniu pewnego efektu, który <laughs> często się pojawia u osób z ADHD. To znaczy, jeśli pomyślicie sobie o tym, że mielibyście, nie wiem, posprzątać cały swój dom, to jest ogromne zadanie, do którego często trudno się zabrać, ale jeśli już mielibyśmy posprzątać cały dom innego swojego znajomego lub na przykład ktoś by koło nas siedział, to to zadanie nagle staje się niezwykle o wiele prostsze. Więc wykorzystując ten efekt, body double, czyli taki trochę towarzysz obowiązków, to jest osoba, która w różnej formie jest taką obecnością mobilizującą, która będzie znajdować się obok Was, żebyście łatwiej potrafili zabrać się do po prostu swojego planu czy jakiegoś zadania, które długo prokrastynujecie. Lub nawet nie. Takie sesje potrafią być planowane dużo wcześniej. W praktyce wygląda to tak, że przykładowo można poprosić swojego współlokatora, że kiedy będziemy robić obiad, to ta osoba będzie nawet nie pomagać nam, ale dosłownie siedzieć obok i rozmawiać z nami w trakcie. To już samo będzie pomocne. Inna forma body doublingu to jest taka bardziej zaangażowana, w której na przykład gotujemy obiad razem. To może być ten sam obiad robiony na żywo, ale to może być na przykład tak, że nie wiem, zdwaniacie się ze swoją mamą, ona robi obiad po swojej <laughs> stronie, w swoim domu i wy robicie swój obiad i rozmawiacie w międzyczasie. W ten sam sposób można na przykład zbierać się na takie spotkania pracowe, czy jeżeli piszecie, nie wiem, pracę magisterską albo po prostu macie coś na komputerze czy pisemnie do zrobienia, no to możecie poprosić tam znajomego, czy najlepiej nawet umówić się z innym ADHD-owcem, który też <laughs> będzie tego potrzebował bardzo. Usiąść i po prostu każdy pisze swoją rzecz, ale wspólnie mamy przykładowo przerwy. To sprawia, że będziecie bardziej zmobilizowani do tego, żeby jednak utrzymać tą uwagę na wykonywaniu swojego zadania. Jeśli chodzi o punkt widzenia naukowy, nie ma chyba takiej stuprocentowo stwierdzonej i przebadanego źródła, ale podejrzewam, że może to być związane po prostu z tym, że obecność drugiej osoby jest pewnym rodzajem stymulacji. I osoby z ADHD, które mają no, mniejszy poziom tej stymulacji, to sama obecność tej osoby sprawia, że już trochę bardziej są dostymulowani i bardziej gotowi do tego, żeby zabrać się za jakąś rzecz. Tak samo na przykład bardziej nagradzające dla nas będzie robienie jakiejś rzeczy dla innej osoby, bo nie dość, że rzecz zostanie zrobiona, to jeszcze będziemy mogli podzielić się czymś z drugą osobą, będziemy mieli jej wdzięczność, będziemy czuć się dobrze ze sobą, więc to jest o wiele bardziej motywujące. Poza tym jest to też związane z takim rodzajem zobowiązania, takiego bardzo jawnego zobowiązania. To znaczy, jeżeli już jesteśmy z kimś umówieni na sesję i już ktoś siedzi zaraz obok nas, to czujemy się bardziej zobowiązani do tego, żeby jednak zgodnie z planem realizować jakieś zadanie. Już trochę nie ma ucieczki od tego, więc dlatego trochę łatwiej nam się do tego zabrać. Tak mam wrażenie. Body-doubling może nie działać na przykład na osobę, która ma na tyle duże doświadczenia i częste z tym, że była bardzo kontrolowana w przyszłości, na przykład przez rodziców, czy przymuszana do różnych rzeczy, właśnie w podobny sposób, że ktoś obok niej siedział, patrzył jej przez ramię i nakładał dużą presję, to przez skojarzenie taka sytuacja może wydawać się czymś podobnym i bardziej będzie ta osoba czuć no właśnie presję albo że będzie oceniana przez kogoś innego, niż że będzie to wspierające. Ale z drugiej strony body-doubling jest akurat czymś, co widzę bardzo powszechnie wykorzystywane przez osoby z bardzo różnymi doświadczeniami. I jednak nawet osoby, które są w ciężkiej depresji, potrafią się czasem przełamywać i na przykład tak jak w naszej grupie, zapraszać czasem nawet nieznajomych do swojego domu na zasadzie takich wymianek, ale to wydaje mi się, że głównie dlatego są w stanie trochę przemóc tą barierę, bo mają do czynienia z osobą, która doświadcza tego samego. Ona rozumie te problemy. Więc często umawiając się z ADHD-owcem drugim, to będzie mniejszy problem, bo będziemy wiedzieć, w jaki sposób nie nakładać na siebie nawzajem tak dużej presji, bo wiemy na sobie, jak to potrafi być nieprzyjemne i przeszkadzające w wykonywaniu zadań. No ale zależy. Trzeba też dobrze dobrać sobie body double'a, bo jeżeli zamiast po prostu oddać nam pałeczkę, tylko wspierać nas w realizowaniu jakichś decyzji o tym, jak chcemy rozporządzić swoim czasem, To będą próbowali kontrolować to, co robimy, przymuszać nas i jakby tak nadmiernie mobilizować, no to może więcej przynieść złego niż dobrego. Body-doubling potrafi też być bardzo fajnym doświadczeniem takim społecznym. Ja na przykład sama doświadczyłam i byłam wprowadzana w ten światek osób z ADHD poprzez to, że wkręciłam się w taką naszą grupę porządkową, w której można napisać: hej, słuchajcie, mam ogromną kupę nieposprzątanych rzeczy w domu, pleśniejące od 2 miesięcy naczynia, byłam w potwornej depresji, no i potrzebuję pomocy, bo już po prostu to urosło tak, że nie jestem w stanie sobie z tym poradzić. I działa to czasem na zasadzie wymianki. Jedna osoba przyjeżdża do drugiej, no ja przyjadę do ciebie, posprzątamy twój syf, ty przyjedziesz do mnie, posprzątamy mój. A czasem potrafi to działać na zasadzie po prostu takich prezentów, nie? Że słuchaj, ja mam akurat teraz czas, więc mogę przyjechać do ciebie, innym razem jak ja będę potrzebować, to ktoś inny przyjedzie do mnie. Nie zawsze to musi być taki barter, coś za coś. No więc dla mnie to była mega fajny sposób na poznanie innych osób z ADHD i to w takim bardzo intymnych, w takich bardzo intymnych okolicznościach. Intymnych w sensie takich bliskich, nie? O wiele bliżej się poznaje z człowiekiem i szybciej lody przełamuje, jeżeli razem, nie wiem, czyścimy cudze pleśniejące naczynia i mamy okazję towarzyszyć komuś w takim bardzo często wstydliwym miejscu i takim wystawionym, obnażonym na resztę świata. To jest bardzo piękne, bo trochę szybciej się dzięki temu nawiązują rzeczywiście bliższe relacje. Do czego może być wykorzystywany body-doubling? Bo nie tylko do sprzątania. Poza tym na przykład można wykorzystać, tak jak wspomniałam, do robienia pracy swojej codziennej lub na przykład do planowania sobie dnia czy realizowania jakichś celów. Na przykład jeśli chcemy czytać jedną książkę tygodniowo, to możemy się z kimś umówić na taki projekt. Słuchaj, czytamy razem. Ale też warto, żebyście pomyśleli o body doublingu jako o takiej szerszej perspektywie, bo możecie się czasem załapać, nawet nie umawiając z kimś, na darmowy body doubling. To znaczy na przykład idąc do biblioteki, gdzie będziecie mieli mnóstwo innych studentów i osób, które będą właśnie w tej takiej atmosferze pracy, skupienia, do której będziecie się mogli podłączyć. Plus fakt, że podejmiecie decyzję, dobra, jadę do biblioteki, biblioteka to jest miejsce, w którym się uczy, pozwoli Wam łatwiej wejść wejść w tą sytuację i zacząć rzeczywiście się skupiać. Tak samo możecie korzystać z przestrzeni coworkingowych, jeśli są takie w Waszym mieście. Czy też myślcie sobie często o tym właśnie, że no właśnie, my ADHD-owcy zawsze łatwiej będziemy się zabierać do różnych projektów grupowych, kiedy będziemy jakoś współpracować ze sobą i też jakoś od siebie wzajemnie zależeć. Bo prędzej nie oddamy własnej pracy domowej niż swojej części grupowej pracy, za którą jeszcze ktoś dostanie, jeżeli to nie zostanie skończone. Dlatego jak na przykład jeszcze jesteście w szkole, albo na studiach, albo w pracy macie możliwość wybrania projektu grupowego, a indywidualnego, to czasem lepszą opcją może być wybranie projektów grupowych, po prostu łatwiejszą. Wtedy będziecie mieli pewność, że na pewno zostanie to dokończone. Gdzie jednak poza tym jeszcze szukać body doublingów, jeśli chcecie się umówić na sesję indywidualnie z konkretną osobą? Mogą to być w tej chwili przede wszystkim grupy facebookowe, jak na przykład ADHD u dorosłych Warszawa, czy jest nawet ogólnopolska grupa Body Doubling Polska na Facebooku. Na tych grupach też znajdziecie, jeśli nie lubicie Facebooka, te, jak to się nazywa, kanały na Discordzie. Ja nie używam Discorda tak bardzo, ale niektórym bardziej odpowiadają właśnie kanały na Discordzie. Albo możecie poszukać po prostu wśród swoich znajomych i już indywidualnie się umawiać na takie sesje. I na przykład też zapomniałam wspomnieć, poza pracą można też planować wypoczynek, na przykład ruch, jeżeli trudno Wam się do niego zabiera, albo wstawanie rano w wakacje. Takie projekty też się odbywały, czyli umawiamy się na konkretną godzinę i spotykamy się o niej. Dlatego musimy się obudzić. Albo spotykamy się i na przykład jeszcze czy przez Zooma, czy na żywo idziemy na spacer, robimy jakąś poranną rozgrzewkę, cokolwiek, co sobie zaplanujecie. Na koniec warto zaznaczyć, że żeby body doubling w ogóle mógł działać, to musicie sobie odpowiednio dobrać swojego partnera. Z jednej strony warto brać pod uwagę, jaką relację i kontakt macie z daną osobą, bo na przykład jeżeli jest tak, że tak bardzo ekscytujecie się swoją obecnością, że tak naprawdę rozpraszacie się i gadacie zamiast pracować, no to nie będzie najlepszy partner dla nas. Tak samo jeżeli Jeżeli z taką osobą często pojawiają się w podobnych sytuacjach tarcia. To trzeba będzie po prostu przetestować. Inna kwestia jest też taka, że żeby body-doubling mógł działać, to musi być robiony w relacji partner z partnerem, bo ta presja i poczucie podległości, kontroli w relacjach, które nie będą równe, w którym na przykład mówimy o rodzicu z dzieckiem, mogą być odbierane bardziej jako presja niż jako wsparcie.